Dziewięcioletni ja, myślący, że gra się szybciej wczyta, jeśli będę udawał, że mi nie zależy. Serio? Jedyne, co ci się udało dzisiaj zrobić, to wyjść z łóżka? To nic złego, każdy ma czasem gorszy okres w życiu, więc nie bądź dla siebie zbyt surowy, będzie dobrze. Jesteśmy tacy zaawansowani dwa tysiące lat temu. SpongeBob to śmieszki heheszki, po czym wchodzi scena w tym stylu. Kiedy jest twoją dziewczyną, kiedy zostanie twoją byłą? Mama, wyłącz konsolę, niech trochę odpocznie. Lodówka, która chodzi ciągle od rozpadu Jugosławii. Kiedyś chciałbym być elfem albo wielkim wojownikiem, teraz, ja pitole, hobbici, zabierzcie mnie do siebie. Kiedy numer Nabi spytał, czy mucha siada, czy nie siada, a u ciebie jedyne, co siada, to psychika. Dwunastoletnie dziewczyny, mój Boże, ten Szymon jest taki przystojny. Szymon. Kobiety w średnim wieku, kiedy zobaczyły grę, w której trzeba ruszać kolorowymi kamieniami w te i z powrotem. Kobieta powinna być piękna, mądra i opiekuńcza, a ty co masz w zamian? Owłosiony bebzol, ha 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 ha, a pokaż. W życiu każdego mężczyzny przychodzi taki moment, że musi kupić nowe spodnie, czemu tak jest? Ja w wieku dwudziestu dwóch lat, zaczynający tymczasową pracę nie mającą nic wspólnego z moim wykształceniem ani zainteresowaniami, ten mały manewr będzie nas kosztował pięćdziesiąt jeden lat. Kiedy dzwonisz do pracy, że jesteś chory, gdy tylko odłożysz telefon. To prawda, że ziemia jest płaska, tylko że jest naciągnięta na kulę, kimże jesteś uczony wędrowcze? Kiedy się już ładnie ułożyłeś w łóżeczku, nie masz żadnych planów na jutro, nie ustawiasz budzika i zaczyna padać deszcz. Japończycy przyzwyczajeni do jazdy pociągiem ze średnią prędkością trzysta kilometrów na godzinę i opóźnieniem dwóch sekund względem rozkładu jazdy, gdy podczas wycieczki po Polsce widzą średni czas opóźnienia Intercity. Ja, jak wrócę z roboty, to sobie pogram, ja po powrocie z roboty. dwa tysiące czwarty rok, używasz internetu, żeby uciec przed rzeczywistością, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, używasz rzeczywistości, żeby uciec przed internetem. trzydzieści nieodebranych połączeń, dwadzieścia wiadomości, ja z wyciszonym telefonem. Czasami wyślę komuś coś w miarę śmiesznego, a on mi w odpowiedzi pisze ha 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 i wtedy następuje moment konsternacji, bo to, co wysłałem, zasługuje maksimum na ha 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 i po co to wszystko? Po co ta obłuda? Kiedy sprawdzasz historię swoich transakcji i wychodzi na to, że jednak nikt cię nie okradł.
Ludzie narzekają na te diety pudełkowe, ale ja tam lubię. Moja córka, czy mogę iść do koleżanki? Ja weź telefon i pisz do mnie co czterdzieści minut, że wszystko w porządku. Ja, gdy miałam dziesięć lat, idę z kumplami do opuszczonego kamieniołomu, mama obiad będzie o siedemnastej. Wychodzisz ze swojej strefy komfortu, żeby zmienić coś w swoim życiu, nic się nie zmienia, ale teraz jest dodatkowo niekomfortowo. Babcia, kochanie, zjesz naleśniki? Ja tak, babciu, ale tylko jednego, nie jestem głodna, babcia. Osiem godzin pracy wydaje się trwać całe życie, ale osiem godzin snu, mrugasz dwa razy i znowu czas wstawać do pracy. Drukarka. Nie będę nic drukować, skończył mi się żółty tusz. Ja, ale muszę wydrukować czarno-biały tekst, drukarka, to nie jest mój problem. W sobotę posprzątam mieszkanie, nagotuję obiadów na cały tydzień, a wieczorem spotkam się ze znajomymi, ja w sobotę. Ja wreszcie mam dziewczynę, też ja kiedy ona pyta, co chcę robić w weekend, nie wiem, nie sądziłem, że zajdę tak daleko. Dawały znać o nadchodzącym połączeniu szybciej niż telefon. Kiedy nakupowałeś w internecie rzeczy z płatnością na później i teraz jest później. Ja nie karmię kota od pięciu minut. Kot, no i co żeś narobił? Straciłem jedno z moich dziewięciu żyć. Goście dobra, zbieramy się, ja. Facet, o którego masz się nie martwić, ty. Jeśli to pamiętasz, to nie zapomnij wieczorem o tabletkach na serce, wątrobę i ból pleców. Nikt mi nie będzie mówił, jak mam żyć. Sprzedawca, to będzie dodatkowo dwadzieścia złotych za dostawę do domu, ojciec. Kiedy wchodzisz do sklepu wydać dwie dyszki na głupoty, a kasjerka przy kasie mówi, razem będzie dwieście siedemdziesiąt osiem złotych. Wiesz, co jest najgorsze przy gotowaniu pierogów? Że się rozgotowują? Nie, a co? Kiedy woda już ci się gotuje, otwierasz zamrażalnik, a tam nie ma pierogów. Jesteś sobie młody, a pewnego dnia masz nieodpartą chęć wytarcia górnych półek w kuchni. Kiedy na imprezie wszyscy przynieśli chipsy, a ty wjeżdżasz z suchą krakowską. Hurra, rata kredytu zapłacona, teraz mam gdzie głodować. Dzień dobry, piszę w sprawie lampy, jaka cena? czterysta, czterysta, no piszę, że czterysta i tak zszedłem z pięćset, a może trzysta, a jasne, że trzysta. Zawsze myję rzeczy przed wysyłką. Ktoś szczęścia za pieniądze nie kupisz, siedmioletni ja z lodem za złotówkę.
Kiedy już jesteś spóźniona i wpadłaś na genialny pomysł, jak zaoszczędzić czas. Ja nie wiem, czy mnie stać na taki wyjazd, mój umysł na razie zabukuj lot, o szczegóły będziesz martwić się później. Dlaczego ludzie po czterdziestce używają tego etui, które otwiera się jak książka? Introwertyk, po tym jak z sukcesem złożył przez telefon życzenia urodzinowe komuś z rodziny. Nikt, kompletnie nikt, dorośli na E F B. Nie mogę teraz rozmawiać, mam dwa procent baterii, chęci. Kiedy to nie jest dzień mycia głowy. Ja, ale nie mów nikomu, moja mama. Organizm chce spać, idź się położyć, ja kładę się do łóżka, organizm, teraz to już nie chce. No cóż, architekt krajobrazu się nie popisał. Ja w kuchni łamię spaghetti na pół, żeby wlazło do garnka, po minucie. To uczucie, kiedy śpisz w świeżo wypranej pościeli. Kobiety wybierające dezodorant, mężczyźni wybierający dezodorant. Przypomnienie, że piętnaście lat temu memy wyglądały tak. Na każdej imprezie zawsze są dwie osoby, które nie przyszły się bawić, a dywagować na temat tajemnic ludzkości, nierozwikłanych zagadek wszechświata oraz współczesnej filozofii. Wyślij to fajne zdjęcie z wczorajszego wieczoru, dobrze na nim wyglądamy, zdjęcie. Obok mnie otworzyła się restauracja meksykańska w lokalu, w którym wcześniej była restauracja chińska. Zamiast namalować nowy mural, domalowali pandą sombrero. Kiedy postanowiłeś zmienić swoje życie i zacząłeś biegać, ale musisz odpocząć po zawiązaniu butów. Kiedy mieszkasz za granicą i w tłumie usłyszysz przeklinanie w ojczystym języku. Kiedy uświadamiasz sobie, że powinieneś kupić dom w latach dziewięćdziesiątych zamiast być dzieckiem. Po co wam te listy wymagań co do partnera? Shrek dwadzieścia lat temu powiedział, że wystarczy znaleźć dziwaka podobnego do siebie i żyć z nim szczęśliwie na swoim bagnie. Obiecywanie sobie, że położysz się wcześniej, a jutro się zajmiesz za robotę, pakiet startowy. Nikt, guma do żucia przyklejona pod ławką w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, no siema. Gdybyście zapomnieli, w latach dziewięćdziesiątych do zniszczenia świata wystarczało zaledwie jeden przecinek czterdzieści cztery megabajtów. Czterech jeźdźców apokalipsy w podawaniu przedmiotów. Ja, kiedy cierpliwie czekam, aż moje życie samo się poprawi, podczas gdy nie robię absolutnie nic, żeby je poprawić. Idziesz do stolarza, wszędzie są trociny i pył z drewna, do fryzjera, walają się włosy, a jak przyjdziesz do banku, to pieniędzy nie widać i jeszcze długopis jest przywiązany do stołu. Nikt, dosłownie każda polonistka.
Jakiś dzieciak, mam już sześć lat, ja. Dzieciak jestem z dwa tysiące dziewiętnastego roku, ja. Nowi koledzy w pracy, nie mogliśmy cię znaleźć w social media, ja, bo znalazłem was pierwszy i was zablokowałem. Kiedy marzyłeś o pracy jak ze snu, ale nie sprecyzowałeś z jakiego. Jeśli zmiana pościeli od razu wprawia cię w dobry nastrój, to prawdopodobnie masz trzydzieści lat. Nikt, ale naprawdę nikt, sąsiedzi z góry. Nie namawiajcie mnie na wyjście z domu. Płacę dużo pieniędzy za mieszkanie, żeby w nim siedzieć, a nie gdzieś się włóczyć, w czasie gdy ono jest puste i opłacone. Zajączki polarne, bo w naszym życiu za dużo jest chaosu i niepewności, a za mało zajączków polarnych. Kiedy robisz pranie i znajdziesz w spodniach pięć złotych, o których zapomniałeś. Na dole fiołki, na górze róże, jeśli nie będę na odcinku, to zjem ci kalosze.